Kto tam jest taki piękny? Żabuch, żabuch, żaba.
Hej mordeczki! Nagrywamy dzisiaj dwudzieste pierwsze Q and A. Masz jakiś swój ulubiony serial? I tutaj jest pytanie, które mi się powtarza wiele razy, mimo iż tysiąc razy na nie odpowiadałam, i jest to The Walking Dead. Warto jest być cierpliwym? Tak, oczywiście, że warto jest być cierpliwym, ponieważ jeśli nie będziemy cierpliwi, nie dotrzemy do tego, co chcemy i musimy być cierpliwi, żeby do danej rzeczy dotrzeć. Cierpliwość czyni mistrza, że tak powiem. Do jakiej szkoły chodzisz? Do liceum czy technikum? Odpowiadałam na to już z milion razy, że chodzę do technikum. Czy lubię palić świeczki? Już odpowiadałam na to pytanie i tak lubię palić świeczki. Czy lubię malować paznokcie? Nie lubię malować paznokci, aczkolwiek teraz uczę się robić hybrydę. To jest moja pierwsza hybryda na własnych paznokciach. Może Wam przybliżę. Generalnie tak ona wygląda, ja jestem z niej w sumie zadowolona. Jak na pierwszy raz wyszła spoko i trzyma się dość dobrze. Od ilu lat śpiewasz? Śpiewam od małego, od zawsze kocham śpiewać, aczkolwiek już tak poważniej zaczęłam śpiewać w szóstej klasie podstawówki. Miałam wtedy gdzieś jakieś trzynaście lat, to było jakieś sześć lat temu. Wtedy tak już poważniej zaczęłam się za to brać. Pozdrowisz mnie? Pozdrawiam Ninę Mik. O czym ostatnio myślisz? Głównie o tym, co będzie z moim życiem, jak wszystko się potoczy i czy z wszystkim sobie dam radę. Twoje trzy ulubione utwory na liście przebojów. Nowa piosenka Beyoncé, nowa piosenka Ariany Grande i chyba Pillow Talk, ale nie jestem pewna. Co tam? Dobrze. A tam? W twoim życiu jakiś chłopak, o którym nie możesz zapomnieć? No... Jest, jest. Jakie są twoje plany na jutro? Nie wiem, pouczę się do szkoły, wyśpię się. Raczej nic konkretnego robić nie będę, aczkolwiek fajnie by było, gdybym mogła zrobić coś konkretnego, ale raczej nie będę robić nic konkretnego. Kto zna Cię najlepiej? Chyba moja mama. Kim jesteś? Jestem marzycielką, dążącą do celów. Yy, jestem wrażliwa i lubię pomagać ludziom. Ogólnie coś pomiędzy tym. Jestem też bardzo ambitna. Pięć faktów o każdej osobie swojej klasy. Gdybym miała mówić o tylu osobach pięć faktów, to chyba bym zwariowała, także to pytanie jest w ogóle bez sensu, nie będę na nie odpowiadać. Jaka piosenka obecnie opisuje najlepiej Twoje obecne życie? Nie powiem, co Was interesuje moje życie. Dajcie mi trochę prywatności. Jakieś plany na wieczór masz? Tak, iść na rolki, pograć w lola i takie tam.
Jak Ci minęły walentynki? Dobrze. Opisz wczorajszy dzień. Wczoraj byłam w szkole, dostałam piątkę za aktywność z angielskiego. Ogólnie byłam niewyspana, jeszcze, a, jeszcze przed szkołą miałam angielski dodatkowy. Później pojechałam na działkę, później do sklepu, do domu i coś tam siedziałam na YouTubie, śpiewałam i tyle. Najgłupsza sytuacja w szkole. Nie wiem, czy najgłupsza. U mnie, nie, może nie w obecnej szkole, ale na przykład w gimnazjum miałam różne ciekawe sytuacje. Na przykład nasz kochany kolega Denis, pozdrawiam, przyniósł kiedyś do szkoły miskę, płatki i mleko i zaczął jeść na lekcji, po czym chyba powiedział, że nie jadł śniadania. I no i było to bardzo zabawne, także plus mu za to, aczkolwiek nie wiem, czy zabawne mogłoby być przesuwanie plecaka na drugą stronę, wywalanie wszystkich rzeczy i robienie z niego żółwia. Stanowczo tego nie popieram, aczkolwiek jeśli chodzi o gimnazjum, dużo ciekawych rzeczy się działo, więc to by trzeba było długo opowiadać. Zaśpiewasz nam fragment trzech piosenek, które chciałabyś nagrać? Dobra. Uno momento, bo szukam e, jakiegoś karaoke. Karaoke. Puszczę se w słuchawkach, żeby znowu nie powiedzieli, że prawa autorskie i temu podobne. Już mam dość tego, że ciągle ktoś zarabia na moich filmach, jak tylko usłyszy fragment jakiejś piosenki, także musicie mnie zrozumieć. Generalnie nie oczekujcie ode mnie jakichś super, wiecie, wyników, ponieważ śpiewałam tak, że nie jestem w ogóle rozśpiewana, nie? This four lonely words have changed the way I feel, the way I feel. I'm standing still, and nothing else matters now you're not here. So where are you? I'm calling you, I'm missing you. Where else can I go? Where else can I go? I'm chasing you, chasing you. Memories turn to dust. Please don't bury us. I got you, I got you. Running, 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 running from myself no more. To get away with it all. I am running, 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 running for myself no more. I'm ready to face it all. If I lose myself, I can lose it all. Mm, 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 mm.
Don't need permission, made my decision to let my limit. 'Cause in my business, get out my witness, stop and finish. Don't need to hold back, taking control of a kind of moment. I look and loaded, completely folded, my mind is open. Oh, that you got skin to skin, oh my God, don't you stop, boy. <clears throat> Something about you, you makes me feel like a dangerous woman. Something about, something about, something about you makes me wanna do things that I shouldn't. Something about, something about, something about. Once I was seven years old, my mama told me, go make yourself your friends and you'll be lonely. Once I was seven years old.
I was a big, big world, but down another bigger. Bashing at another limit with a line quicker. By eleven, smoking hats and drinking body nigger. Never read so we were out to make the side figure.
Once I was seven years old, my body told me, go get yourself your wife and you'll be lonely. Once I was eleven years old.
I always had that dream like that did down before me. So I just started writing songs, writing very stories, and about the glory.
Kończę na dziś, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!